Cześć, siemaneczko czołgiści, witam na kanale, z tej strony Herdzio. Dzisiaj chciałem zaprosić Was do odcinka o bardzo fajnych czołgach niemieckich Leopard dwa. Ta linia znajduje się u Sofii Wolfie. Od szóstego poziomu zaczynają się już dość fajne maszyny. Dzisiaj pojeździmy sobie dziewiątką, Leopardem dwa sześć. Zacznę od załogi. Ja tutaj postawiłem na dowódcę Filip Holzkau, bardzo dobry dowódca pod M B T. Ale nie tylko Filip Holzkau się nadaje. Jest tutaj kilku dowódców, to już w zależności od tego, jaką linię rozwojową u nich wybierzecie. Ten pan też fajnie się tutaj sprawdzi. Po rozwinięciu tutaj jeszcze tych dodatkowych perków do mobilności będzie sobie świetnie radził na czołgu podstawowym. Macie tutaj trzech załogantów, co pozwoli Wam fajnie podbić parametry pojazdu. Każdy ma po dwie dodatkowe umiejętności. U kierowcy postawiłem na przyspieszenie, plus dwadzieścia procent na bezdrożach, a także na ogólną celność podczas jazdy. U działonowego wbiłem szybkość celowania plus dziesięć procent, a także poprawiłem tutaj precyzję strzelania. Ładowniczego zwiększyłem szybkostrzelność, a także wbiłem do obrażeń modułów. A wyposażenie amunicyjne tutaj to jest taki standard na M B T. Macie tutaj A P F S D S A, pocisk P K, a także pocisk odłamkowo-burzący. Przy czym A P F S D S tutaj ma bardzo wysoką prędkość, a także potężną wartość penetracji osiemset pięćdziesiąt. Niektóre dziesiątki tyle nie mają, pamiętajcie o tym. Bardzo dobry pocisk. Pocisk HIT ma tutaj również bardzo wysoką penetrację, bo aż dziewięćset czterdzieści. Dość wysokie obrażenia, jak na Leoparda, sześćset czterdzieści osiem. A także bardzo fajnie, ponieważ zadaje on obrażenia w przypadku braku penetracji. Dodatkowo bardzo wysoki bonus do pożarów, a także uszkodzeń modułów. Ja tutaj jeszcze opcjonalnie włożę sobie pocisk odłamkowo burzący, ale jego nie musicie używać. Ten hit tutaj się świetnie sprawdza. A materiały eksploatacyjne, części zamienne, zestaw medyczny, a także gaśnica.
Sloty technologiczne pojazd posiada aż cztery, obowiązkowo do szybkostrzelności, a także prędkość celowania. Ja tutaj postawiłem na zasięg widzenia, wrzuciłem optykę, ponieważ ten czołg ze względu na swoje świetne działo bardzo fajnie nadaje się do strzelania na większe odległości i warto, żeby daleko widział, a także tutaj ulepszenie do ogólnej celności działa. Parametry ogólne pięćset czterdzieści obrażeń to jest dość mało, osiemset pięćdziesiąt penetracji bardzo dużo, przy czym tutaj macie bardzo wysoki D M G na minutę, dzięki bardzo fajnemu czasowi przeładowania poniżej pięciu sekund. Bardzo wysoka obrona, aż trzy tysiące siedemset punktów życia, wysokie właściwości opancerzenia, pancerz naprawdę bardzo mocny czołowo. Wysoka mobilność, siedemdziesiąt pięć na godzinę, troszeczkę słabe przyspieszenie pięć trzydzieści, ale to jest związane z masą pojazdu, chociaż powiem Wam szczerze, że ten czołg i tak dość dobrze jeździ. Obrót kadłuba trzydzieści osiem pięćdziesiąt dwa to jest nieźle. Adaptacja piętnaście procent kamuflażu, nie najgorzej jak na tak duży czołg. trzysta osiemdziesiąt pięć metrów zasięgu widzenia, to jest optyką, całkiem nieźle. Celowanie, kapitalna depresja armaty minus dziesięć, plus dwadzieścia, elewacja do góry. Świetna celność zero przecinek zero siedemdziesiąt pięć. Bardzo dobry czas celowania jeden dwa, to jest bardzo szybko. trzydzieści sześć siedemdziesiąt pięć obrót wieży. Co do samego opancerzenia, pojazd jest wbrew temu, co spora część graczy powie, dość dobrze opancerzony. Tutaj niestety wadą jest ta dolna płyta. Pojazdy przy penetracji osiemset i większej będą się tutaj wbijać Wam niestety, ale jest spora grupa czołgów nie posiadająca już takiej dobrej peny. I tutaj macie na przykład Challengera, który posiada siedemset pięćdziesiąt i zobaczcie, nie będzie on w stanie tutaj praktycznie w żaden sposób Wam zaszkodzić. Jak schowacie ten dolny odcinek, no to jesteście dla takiego czołgu nieprzebijalni. Pojazd również posiada bardzo fajne ekrany boczne, które chronią pod dość dużymi kątami. Bardzo dobra ochrona przeciwko pociskom H I T i P P K tutaj frontowo. To dodatkowo nakładane opancerzenie świetnie się tutaj sprawdza. Ja myślę, że na temat czołgu to by było tyle. Ja zapraszam Was do bitwy, a po bitwie zrobię jeszcze takie krótkie podsumowanie. Witam w bitwie tryb operacji globalnych, mapka Martwa Przepaść. No cóż, jedziemy po trójkę.
Mocno czołgi u przeciwnika. X M jeden. Armata, Challenger, K dwa. Dobre maszyny. Bez skutku. Dobra. Komu w drogę, temu trampki. Idziemy dalej. Zobaczcie, czołg szybki, naprawdę jak się bujnie, bardzo szybko jedzie. Ok, tu już mamy towarzystwo. Ja postaram się schować tą dolną płytę. Widzicie, wchodzi w armatkę. Tutaj w dolną część podłogi. Co tu się dzieje? On po mnie jedzie. X M jeden. Widzicie, wchodzi i w Leclerca, i w Abramsa. Bardzo potężne działo. Ten to będzie robił plecy, tak myślałem. Niedobrze, że nam spadła gąsienica. No ja myślę, że to na tyle. Zobaczcie, jednak mnie przebił skurczybyk. No może być tu kiepsko. Dobra. Strasznie tutaj od tej K dwa oberwałem. Nie trafiłem, niewiarygodne. Jeszcze jakiś bot. Terminator. No to zamiast strzelać do czerwonych, to grzejesz do mnie. Co za Franca, no. Dobra, to jest ten Leclerc. Jedzie już armata. Zrespił się. Zobaczymy. Może się uda. Strzelił. Dobra. No i jest armata. Teraz zejdę pewnie. A jednak nie. Nie wstrzelił się kolega.
I bardzo dobrze. Widzicie, wystarczy troszeczkę pokątować, poruszać się i już nie jest tak łatwo się wstrzelić. Czyli wcale to pancerzenie nie jest takie słabe. Trzeba po prostu wykorzystywać pojazd w jak najlepszy sposób, żeby te słabe punkty ukryć, utrudnić celowanie właśnie. Okej, przyciśniemy tą K dwa. Bardzo fajny czołg widzę, tak przy okazji swoją drogą. Mocny. Fuch, tutaj złapał go ten niszczyciel. Ale potwornie sieka. Tak szybko strzela, że... Dobra. Ja tu może na pierwszą linię wychylał się nie będę. Nie mam zbyt dużo H P. Ale widzę, że Challenger idzie. Zawzięcie. Nie odpuszcza. Spróbujemy go tu troszeczkę wspomóc. Ktoś tam jeszcze jest ostrzał, widzę, rakietowy. A nie, ta armata strzela. Uuu, no tak, zajechał mnie od boku. X M jeden jeszcze z hita. Pojazd strasznie mocno strzela. Bardzo wysokie D M G. To jeżeli chodzi o Abramsa, dziesiąty poziom. Fajna ta eventowa arta, powiem wam, podoba mi się. A tak przy okazji to ciekawy jestem, jak u was z bitewną drogą. U mnie w klanie Lost of Legion, co niektórzy z chłopaków już przychodzili. Szafoba. Przy okazji pozdrawiam serdecznie mój klan. Jeżeli ktoś chciałby wstąpić, zapraszamy. Bardzo fajna atmosfera. Luźna gra bez spinki. To widzę, kolega jedzie tym X M jeden. Może uda się go tutaj... No dobra. Zdjęli go. Tutaj T T T dzielnie walczy z Challengerem. To przeciwnik twardy, ten Challenger, powiem wam. I ciężki do rozwalenia, bardzo dużo punktów H P. Tutaj to dziadostwo byłoby dobrze zdjąć, żeby nam nie bruździło.
Nie przebiłem. Te Terminatory to tak swoją drogą przy okazji bardzo dobre opancerzone pojazdy. Często ciężko jest to przestrzelić. O, tu już siła złego na jednego. Uuu, jeszcze wilk jest. No, ale nas tu jest dość spora grupa, tak więc myślę, że to przeciśniemy bez problemu. Warto byłoby teraz pojechać po czwórkę, tamta strona jest stracona. Przyjechaliśmy wszyscy tutaj. Bitwa właściwie dość wyrównana. A tutaj może postaram się ustawić gdzieś na górkę. Może trochę posnajpię. Posłaniam chłopaków, zobaczymy. O właśnie. Zobaczcie, z takiej dużej odległości jestem w stanie przebić czołg podstawowy. Potwornie dobre działo celne. Z ogromną penetracją. No tutaj nie ma za bardzo kto zaświecić. Do naszego bunkra ktoś sypie. Tak więc przeciwnik gdzieś tam jest dobrze porozstawiany po tych górach. Okej. Żebym się tutaj nie zaświecił, bo będzie źle. Właśnie. Wow, jakiś ślizg, jak na sankach. <laughs> No kolego, nie pomagasz mi. No tak, jeszcze do mnie strzelaj. No, na pewno będzie zajebiście. O, tutaj Challenger bardzo mądrze. Leclerc. <laughs> Nie ma tak lekko. Widzicie? No Leopard dobre ma to opancerzenie mimo wszystko. Mimo że jest ten słaby punkt na podłodze, to i plecy. Plecy, plecy, koledzy.
Okej, nie ma silnika chwilowo. Oj, nie ma gościa. Dobrze, że go przyuważyłem. A przejąłby nam ósemkę. A ten T T T B by go chyba nie zatrzymał, nie dałby rady. No, wilk tutaj się strzelił. Fuh. Trzeba się wycofać. Gdzieś starałbym się za coś schować, ale nie wiem, czy zdążę. Nie. Już było ich za dużo. No ale okej. O, bitwa praktycznie wygrana. Były momenty, że była bardzo wyrównana. Pojadę tutaj w tym kierunku, może jeszcze uda się coś ustrzelić, chociaż wątpię, już jest bardzo mało czasu. A powiem wam, że fajnie ten Leo się jeździ, naprawdę. Jak na tak ciężki czołg jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Chociaż tutaj, jak chodzi o parametry, po każdej aktualizacji różne rzeczy mogą się zmienić. Niestety, raz te czołgi są mocniejsze, raz słabsze, raz są lepiej opancerzone, raz słabiej. Nie wiem, po co i to robią. Okej, dzięki za bitwę. Okej, witam już po bitwie, jesteśmy w garażu. Co do mocnych stron pojazdu, bez dwóch zdań, amunicja, kapitalna penetracja, osiemset pięćdziesiąt tutaj na pocisku podstawowym, to jest naprawdę wynik, którego nie powstydziłaby się żadna dycha. Kapitalna obrona, dużo H P, bardzo mocny pancerz. Całkiem niezła mobilność, jak na tak dużą masę pojazdu. Dość przeciętna adaptacja, z tym, że tutaj przy optyce nawet w miarę dobry zasięg widzenia. Świetne właściwości celowania, działo kapitalnie celne, bardzo szybko skupia, z świetną depresją. Co do samych obrażeń, dość fajny wynik na minutę, bardzo wysoka szybkostrzelność. Minusy pojazdu, tutaj niestety dość duża sylwetka, małe obrażenia na strzał.
A także ta część tej dolnej płyty, no to niestety nie zachwyca. Ogólnie pojazd bardzo fajny, mi gra się nim bardzo dobrze, zresztą całą linią Leopard. Do gry takiej snajperskiej na większą odległość jego parametry tutaj po prostu są wręcz idealne do takiego typu gry, co nie oznacza, żebyście nie włączali się do akcji, nie pomagali. Też warto, jak widzieliście, troszeczkę można się pokręcić i też nie jest tak łatwo się w tą dolną płytę wstrzelić. Typowy snajper, świetne działo, fajne opancerzenie, szybki. Polecam zrobić. Cóż, z mojej strony to tyle. Uważam, że temat wyczerpałem. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.
Внимание! Воздушная тревога! Всем немедленно пройти в ближайшее бомбоубежище.